Czy zdarzyło ci się próbować kontrolować to, co nie do kontrolowania, przeżuwać przeszłość lub martwić się przyszłością, która jeszcze nie nadeszła? Jeśli odpowiedź brzmi tak, weź głęboki oddech, nie jesteś w tym sam. Prawda jest taka, że często cierpienie, które nosimy w sobie, rodzi się z naszego oporu wobec rzeczywistości, z nieustannego poszukiwania zewnętrznej walidacji i trudności w zaakceptowaniu tego, że życie składa się z cykli, zmian i tak, przeciwności losu. Ale co jeśli istniałaby jakaś lżejsza droga, bardziej świadoma, bardziej wycentrowana? Starożytni stoicy być może mają coś do nauczenia nas. Dzięki filozofii, która przetrwała wieki, pokazują nam, jak znaleźć spokój ducha nawet w środku chaosu, bez konieczności stawania się mnichem, sprzedawania wszystkiego i przeprowadzania się w góry. Ten tekst to zaproszenie do zanurzenia się w siedem potężnych lekcji, które pomogą ci odzyskać kontrolę nad tym, co naprawdę się liczy, żyć teraźniejszością, rosnąć dzięki wyzwaniom i kroczyć z większą mądrością. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to zbyt filozoficzne, ale obiecuję ci, tutaj znajdziesz praktyczne podejście, konkretne przykłady i szczerą rozmowę, która pasuje do twojego codziennego życia. Kontroluj to, co jest w twoim zasięgu. Są ludzie, którzy całe życie próbują kontrolować to, co myśli drugi człowiek, co wydarzy się jutro lub nawet kierunek, jaki powinno obrać życie. Ale prawda jest taka, że jedynym terytorium, na którym mamy jakąkolwiek władzę, jest nasze wnętrze, nasze myśli, nasze postawy, nasze reakcje. Tu właśnie leży klucz. Kiedy przestajemy marnować energię na próby naprawiania świata i skupiamy się na tym, jak na niego reagować, rodzi się potężna siła, prawdziwa kontrola. I to nie oznacza izolowania się czy stawania się pasywnym, wręcz przeciwnie, to oznacza przejęcie sterów własnego statku, nawet gdy przypływ nie współpracuje. Dobry początek to obserwowanie tego, jak reagujesz na małe rzeczy dnia, spóźnienie, krytykę, plan, który nie wyszedł zgodnie z oczekiwaniami. Można się wkurzyć, można, ale można też odetchnąć, ocenić sytuację i wybrać inną odpowiedź. To jest samopoznanie w praktyce. Przydatne ćwiczenie. Przed snem zastanów się, czy dzisiaj reagowałem, czy działałem świadomie. Różnica między tymi dwoma może zmienić twoje życie. Przecież gdy zdajesz sobie sprawę, że twój spokój nie zależy od tego, co ci się przydarza, ale od tego, jak sobie z tym radzisz, gra zaczyna się odwracać. Żyj chwilą obecną. Umysł uwielbia płatać figle.
W jednej chwili jesteś tutaj, a w następnej już ponownie przeżywasz kłótnię sprzed trzech lat lub desperacko martwisz się czymś, co jeszcze się nie wydarzyło. Tu właśnie mieszka większość cierpienia, w nieobecności teraźniejszości. Bycie tutaj, naprawdę, wydaje się proste, ale wymaga treningu. Życie w teraz to otwieranie przestrzeni na akceptację rzeczywistości takiej, jaka jest, bez filtrów strachu czy oczekiwań. To ta gorąca kawa rano, uśmiech kogoś bliskiego, oddech, który kotwiczy cię w ciele. Szczegóły, które umykają, gdy jesteśmy bardziej w głowie niż w życiu. Praktyczny sposób na trenowanie tej obecności. S T W zamknięte R Z mikronawyki, które przywołają cię z powrotem. Na przykład, za każdym razem, gdy myjesz ręce, skup się na odczuciu wody, na temperaturze, na zapachu mydła. Brzmi głupio, ale tego typu praktyka uczy cię wychodzenia z autopilota. Kolejna wskazówka. Zacznij dzień prostym pytaniem. Jak mogę być dzisiaj bardziej obecny? I pozwól, by ta intencja cię prowadziła. Bo w końcu teraz to jedyne miejsce, gdzie zachodzi zmiana, gdzie rozkwita wzrost i gdzie naprawdę dzieje się życie. Zaakceptuj zmiany jako naturalną część życia. Życie nie wysyła zawiadomienia. Kiedy myślisz, że wszystko jest pod kontrolą, przychodzi zwrot akcji i gotowe, podłoga znika. Prawda jest taka, że zmiana to nie wyjątek, to reguła. Opieranie się jej to jak próba zatrzymania przypływu gołymi rękami, bezużyteczne i męczące. Kiedy akceptujemy, że wszystko jest w ciągłej transformacji, zyskujemy oddech. Nie chodzi o podobanie się wszystkiemu, co się zmienia, ale o dostrzeżenie, że jest piękno, a nawet wzrost w nieoczekiwanym. Czasami ból przejścia to tylko cena ewolucji, która puka do drzwi. Dobre ćwiczenie to spojrzenie wstecz i przypomnienie sobie zmian, które w tamtym czasie wydawały się katastrofalne, a dziś mają pełny sens. Praca, która się skończyła, związek, który stał się kropką, plan, który nie wypalił, wszystko to mogło być pchnięciem, którego potrzebowałeś. Akceptacja to nie rezygnacja, to zaufanie, że każdy cykl przynosi unikalne lekcje. Kiedy wymieniamy strach przed zmianą na refleksję i otwartość, zaczynamy widzieć możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko zagrożenie. I tak, niepostrzeżenie, stajemy się bardziej elastyczni, mądrzejsi i znacznie lżejsi. Oderwij się od zewnętrznej walidacji. Powiedzmy sobie prawdę, poszukiwanie walidacji to cicha pułapka. Czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy, że żyjemy, by podobać się, czekając na lajki, komplementy czy to słynne masz rację.
A to stopniowo zabiera nam wolność bycia tym, kim naprawdę jesteśmy. Kiedy skupiamy się na tym, co myślą inni, tracimy kontrolę nad własną nar. To jak prowadzenie samochodu, patrząc tylko we wsteczne lusterko. Widzisz, gdzie byłeś, ale nie masz pojęcia, dokąd jedziesz. Autentyczność wymaga odwagi. A ta odwaga zaczyna się od prostego zadania sobie pytania. Czy to jest dla mnie, czy dla innych? Oderwanie się od opinii innych to nie stawanie się antyspołecznym czy aroganckim. To rozumienie, że jedyna walidacja, która naprawdę się liczy, to ta, która pochodzi z lustra i ze spokojnego sumienia. Praktyki takie jak pisanie dziennika wdzięczności czy prowadzenie zeszytu osiągnięć mogą pomóc wzmocnić tę samoocenę od wewnątrz. Kolejny dobry krok to ograniczenie czasu w mediach społecznościowych i obserwowanie, jak się z tym czujesz. Kiedy przestajemy czekać na aprobatę, otwieramy przestrzeń na życie z większą obecnością, większym celem i mniejszym niepokojem. I przyznam, nie ma nic bardziej wyzwalającego niż to. Rozpoznaj naturalne cykle życia. Wszystko ma początek, środek i koniec, a potem ponowny początek. Życie składa się z cykli, ale my upieramy się, że wszystko ma trwać wiecznie. I wtedy, gdy coś się kończy, projekt, faza, relacja, przychodzi poczucie straty, jakby coś poszło nie tak. Ale nie poszło. Po prostu się zmieniło. Tak jak pory roku, są okresy ekspansji i inne wycofywania się. Rozpoznanie tych rytmów to akt samopoznania, a także akceptacji. To rozumienie, że jest czas na sadzenie, inny na zbieranie i jeszcze inny na po prostu czekanie. Jeśli jesteś w momencie końca, wiedz, że to nie wróg, to sygnał, że coś nowego może się narodzić. Wskazówka tutaj brzmi: przestań walczyć z cyklem i zacznij z nim tańczyć. Kiedy jesteś w fazie działania, idź na całość. Kiedy jesteś w wycofaniu, uszanuj ten czas. Medytacje prowadzone na temat nietrwałości mogą bardzo pomóc w tym postrzeganiu. Książki jak Siła Teraźniejszości Eckharta Tolle uczą właśnie tego, by objęci płynność życia. Bo w głębi duszy, kto nauczy się nawigować po cyklach z lekkością, znajdzie mądrość, która nie pochodzi z książek, ale z samego życia w ruchu. Znajdź wzrost w przeciwnościach. Nie lubimy tego słyszeć, ale największe lekcje życia zwykle przychodzą opakowane w ból, frustrację czy jakiś rodzaj upadku. To w kryzysach dzieje się prawdziwy wzrost, nie ten piękny z motywacyjnego posta, ale ten, który zmienia cię w środku. Przeciwności obnażają nasze słabości, zabierają grunt pod nogami, ale także odkrywają siły, o których nawet nie wiedzieliśmy, że je mamy. I to nie magia, to wybór. Wybór uczenia się na błędzie, wstawania innego, nie przywiązywania się do roli ofiary. To w tym procesie dusza się wzmacnia. Chcesz przekształcić ból w siłę. Zacznij od pytania, czego ta sytuacja próbuje mnie nauczyć?
Zamiast uciekać od dyskomfortu, zmierz się z nim z ciekawością. Posiadanie zeszytu tylko do rejestrowania nauk z trudnych momentów może być świetnym ćwiczeniem refleksji i samopoznania. Kolejna praktyczna wskazówka. Przeczytaj Przeszkoda to droga Ryana Holiday, współczesny przewodnik inspirowany stoicyzmem, który pokazuje, jak odwrócić trudne sytuacje w paliwo do działania. Bo w końcu nie chodzi o unikanie bólu, ale o wykorzystanie go jako żyznej gleby, by stać się kimś bardziej całym. Regularnie reflektuj, by wyrównać swoje życie. Życie bez refleksji to jak prowadzenie bez patrzenia na deskę rozdzielczą. Może jedziesz, ale nie znasz prędkości, nie widzisz, kiedy coś się zapala, ostrzegając o problemie. I w pewnym momencie silnik może się zatrzymać. Zatrzymywanie się do myślenia o życiu to nie luksus, to konieczność. I nie musi być to nic skomplikowanego. Wystarczy zarezerwować kilka minut tygodniowo, by zapytać siebie, co ostatnio miało dla mnie sens, lub czy żyję tym, w co wierzę, czy tylko w trybie automatycznym. Ten prosty nawyk zapala światła w środku bałaganu, koryguje kursy i odnawia cele. S T W zamknięte R Z, rytuał osobistej kontroli. Może to być każdy piątek wieczorem lub niedziela rano, ten moment tylko dla ciebie, z filiżanką kawy czy herbaty w ręku. Zapisuj, co działało, co cię irytowało, gdzie widziałeś wzrost, gdzie czułeś, że straciłeś kontrolę. Ta ciągła praktyka wzmacnia samopoznanie i utrzymuje cię w zgodzie z tym, kim się stajesz. I nie musisz wszystkiego trafić. Ważne jest, byś był gotowy korygować kurs za każdym razem, gdy zauważysz, że schodzisz z drogi. Bo życie ze świadomością to jak aktualizowanie wewnętrznego G P S-a i może to zrobić całą różnicę w podróży. Dotarłeś aż tutaj, a to już wiele mówi. Oznacza, że jest w tobie prawdziwa chęć zmiany, zlżenia ciężaru świata z ramion i ponownego odnalezienia tego czegoś, co nazywamy spokojem ducha. Ale powiedz mi, co zrobisz z tym wszystkim, co przeczytałeś? Czy zostawisz te pomysły w szufladzie, czy przekształcisz je w konkretne działanie? Może nadszedł czas, by przejrzeć to, co próbujesz kontrolować siłą, pozwolić sobie żyć teraźniejszością z większą lekkością, czy nawet przewartościować, kto dowodzi twoją wartością, ty czy inni. Każde małe działanie może być początkiem nowego cyklu. I słuchaj, nie musisz robić wszystkiego od razu. Zacznij od wybrania tematu, który najbardziej cię poruszył i zastosuj coś praktycznego już dziś. Co powiesz na eksperymentowanie z rutyną refleksji przed snem lub wyciszenie na jakiś czas poszukiwania aprobaty? Transformacja zaczyna się od małych, ale świadomych decyzji. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż wzrostu i samopoznania, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i chodź z nami. Bo ta droga, choć osobista, nie musi być samotna.